Elo, elo, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Ja jestem Mineblock i dzisiaj sobie obejrzymy moje dwa pierwsze filmy. To jest pierwszy film, ale bez głosu. Od razu mówię. Dostałem moc admina. Jest straszna jakość tego filmu. Sami zobaczcie. T P. T P góra. I jestem na górze. No, widzicie, miało się moc admina. To był mój pierwszy odcinek na kanale. Nieźle, nie? I leciałem sobie na tym dronie, czy tam na co to jest tam. Mm. Ja zapominam mówić, żeby na tych odcinkach, żebyście wy coś słyszeli, bo tak to wy nic nie macie słyszeć. Ale co tam było? Chodźmy na jacht? Jak dobrze przeczytałem? T P jacht. No wiecie, to było ponad rok temu, no to trochę czasu już minęło od tego momentu. Fajna muzyka jest w tle w ogóle. Wykorzystajmy do czegoś te moce. Wy nie słyszycie tej muzyczki. Ale ja słyszę. I co teraz zrobimy? Co teraz zrobię? Co wpiszę? T P auto. Nie powinno być give auto? Powinno być chyba. No nie. No ale to był pierwszy film i on nie był wcale taki zły. Jak wiecie. On był nawet, nawet spoko. <laughs> Mi się podoba. Jakby był lepszej jakości, obejrzałbym. Bo raz jest dobra jakość, raz niestety, ale nie. Auto wpadło do wody. A ja co zrobię? Okradnię bank. T P bank. Jestem w banku. Mhm. Pomyśleć, że kiedyś się nagrywało filmy bez głosu, nie? To było dziwne. Bardzo dziwne. Give. Boom. Bomba. Bomba. Bomba niech wybuchnie.
Bomba wybuchła. Uuu. I co, i zabiorę to? I co, i teraz pewnie wpiszę gdzieś, żeby wyjść z banku, tak? Komendę. Na przedszkole dam. Na sto procent. Tak zgaduję. Zobaczymy. T P. Basen. Dobra, to jednak nie. I to jest dobrze nagrany ten film. Jakby on był z głosem, to bardzo dobrze by to wyglądało. Tak szczerze. Nawet, że on był ponad rok temu i to był mój pierwszy film bez żadnych umiejętności, to się jednak trochę umiejętności miało, no. Hm. To teraz takich filmów nie robię. Aż tak dobrych jak wtedy. Zaraz tak będzie, że stare filmy będą lepsze niż te nowe. E, co teraz wpiszę? Ile ten film jeszcze trwa? On sześć minut trwa. T P tajna baza. Baza od Freeza. Y, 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 y. I co tu teraz? Piszę. Kośnik. Super moce. I co mi to dało? Jak wysoko mogę skakać? Hmm. I to jest akurat sposób bardzo fajny. Że można tak skakać wysoko? Tego nie wiedziałem. Uuu. Mam jakieś supermoce. Mam supermoce. Nie no, ale to coś tam se... Dobra, nie będziemy do końca tego odcinka y, oglądać, bo trochę nudny jest. Znacie to uczucie, jak chcecie coś kupić, ale portfel mówi nie? To z pomocą przychodzi aplikacja Temu, zyska czterysta złotych pakietu kuponu i trzydzieści procent zniżki na wszystkie artykuły. A jest ich tam sporo, od ciuchów przez gadżety, aż po randomowe rzeczy, które musisz mieć, choć nie wiedziałeś, że istnieją. Ja już to sprawdziłem i wiem, że się opłaca, a ty możesz to sprawdzić, klikając w link w opisie tego filmu lub wpisując ten kod w wyszukiwarkę. Subskrybuj.
Elo, elo widzowie, zapraszam was do oglądania nowego filmu, a więc y, zaczynamy. Rozpalimy sobie jakieś auto. Y, auto może być, to może być.
To jest tą samą, jak, to ta sama jakość jest.
Będziemy rozwalać. Rozpędzamy się i bum.
Bum.
I jeszcze Raz. Do przodu, do przodu. I, i bum. A i tak w ogóle to jest odcinek drugiego daily i pierwszy odcinek z głosem też.
Drugi dzień daily.
Mam nadzieję, że będzie się wam podobać.
No, pierwszy odcinek głosem. Ja co był e, ostatni odcinek?
Więcej filmików z głosem to dziesięć łapek w górę pod tym filmem i kolejny odcinek z głosem.
dziesięć łapek w górę i kolejny odcinek z tego, z tej serii.
No i tak jak mówiłem, za dziesięć łapek w górę, no to kolejny odcinek z głosem.
I pomyśleć, że to było ponad rok temu i nadal ta gra, gramy w nią, nie?
Przepraszam, bo mam auto.
Ale dziwne. Straszne.
No tak, bo
To jest Car Crusher Roblox.
no tak, że kanał pierwszy, no dobra.
Gdzie dziesięć minut to trwa ponad.
Lecimy, lecimy, lecimy.
O, długo. Myślałem, że to będzie krócej trwać.
Yy, I to drzewo zaśpiewać. To lecimy tutaj. Hmm. Dobra. Nie byliśmy chyba na odcinku ostatnim z tej gry. Bo tutaj powiedzmy był pod koniec filmu. Możecie, jak jeszcze nie widzieliście, to możecie zobaczyć. To jest y, Car, Car Crusher dwa odcinek. No to jest właśnie drugi odcinek tego, więc
Car Crusher dwa, no.
bo tamten widziałem, że się nawet wam spodobał. Nagrałem drugi. Jak będzie dziesięć łapek pod tym, to jak mówiłem, będę zaczynał nagrywać z głosem.
Tutaj jest już gorsza muzyczka.
No, to rozwalone całe. X D trzy na trzy koła.
Ej, ale ogólnie mogę wam powiedzieć, że to są nawet dobre filmy. Nie będziemy do końca go oglądać, bo to jest nudne, ale on to są dobre filmy.
Coś I już teraz tylko nie zbieramy na dwa i pół koła. Brakuje nam około stówy.
Znacie to uczucie, jak chcecie coś kupić, ale portfel mówi nie? To z pomocą przychodzi aplikacja Temu, zyska czterysta złotych pakietu kuponu i trzydzieści procent zniżki na wszystkie artykuły. A jest ich tam sporo, od ciuchów przez gadżety, aż po randomowe rzeczy, które musisz mieć, choć nie wiedziałeś, że istnieją. Ja już to sprawdziłem i wiem, że się opłaca, a ty możesz to sprawdzić, klikając w link w opisie tego filmu lub wpisując ten kod w wyszukiwarkę. Subskrybuj.
Robiliśmy stówkę i będziemy mieli na, na już odwróćmy się i będziemy mieli po prostu już, no teraz jak rozwalimy to auto, to raczej już będziemy mieli na A tu jeszcze są jakieś te. Może przetestujemy wszystkie te i na przykład co to jest to. Aha, w sumie też tu.
I pomyśleć, że kiedyś to się...
Tu mamy już kolejne autko.
To był jeden z dobrych filmów ogólnie. On się nie wybił jakoś mega mocno, no ale on był spoko.
Myślę, że to autko się chodzi. Yy, ale dobra. Wejdźmy znów na komis.
Komis, komis.
I to autko.
Dobra, no tutaj no, to, to jest luźne granie, więc jak chcecie sobie obejrzeć, obejrzałem trzy minuty, jak chcecie sobie obejrzeć resztę tego odcinka, no to bardzo zapraszam was, zejdźcie sobie na sam dół i mojego kanału i sobie zobaczycie to.
To jeszcze kolejne. No i właśnie. Yy, to właśnie to czerwone.
A ja się z wami żegnam, no i narka, no po prostu.
Czemu to zablokowane?
Subskrybujcie, komentujcie, a ja się z wami żegnam, no i nara!